Chciałbym w ogóle, żeby jak będziemy rozmawiać, żeby zobaczyć ich posturę. Trzeba zmierzyć chłopaków.
A no to zmierzyć, no to to jest normalne.
No i chciałbym zobaczyć je jakimś chociaż t-shircie dopasowanym. Rafał, no a skąd ja wiem, co leży pod tą koszulą?
W t-shircie? W t-shircie ja tam bym strażaka chciał zobaczyć bez.
O, Rafał. Chłopaki są. Cześć.
Smacznego.
Cześć.
Dzięki.
Siadajcie, weźcie sobie krzesełka.
O, obok mnie też może ktoś usiąść. Nie bójcie się, chłopaki, ja nie gryzę.
Mamy dla was zadania do wykonania. Słuchajcie, catering, pierwsza sprawa, pierwszy punkt.
Chciałeś się, wyrwałeś?
Catering będzie Michał.
Tak.
Kwiaty pozostawmy najmłodszemu.
Najmłodszemu. Dobra.
Wystrój sali i plakaty.
Ja biorę plakat, on bierze wystrój sali.
Tak właśnie myślałem.
Pierwszy raz coś się odezwał za mnie, ale dobra, niech ci będzie.
A dla nas zostaje, słuchajcie, przygotować dla was stroje.
Chcielibyśmy was zobaczyć w ogóle, jak wyglądacie bez tych koszul. Co się ukrywa pod spodem?
Nie, Kuba, nie, nie, nie.
Ja myślę, że jest tak.
Nie, nie ma opcji.
Raz, dwa.
To który na ochotnika?
Jak ja wyjdę pierwszy, to będziecie mieli tremę, żeby wystąpić, więc najpierw wy, a potem na koniec ja, no.
<laughs> Po prostu brak mi słów.
Mm, zmierzymy twoje udo. Co ty tu masz w kieszeni? Grube jest. Myślałem, że coś się tam zapodziało.
Ciężko jest mi określić, czy Przemek ma problem właśnie z Gabrielem, z Rafałem. Nie wiem, czy Przemek miał kiedykolwiek styczność właśnie z gejami, z, z inną orientacją seksualną.
To tylko telefon. <laughs>
Jaki masz ten rozmiar? Yy, nogi. <laughs>
Żar wzniecić tańcem, a tremę ugasić żartem. To chytry plan Gabriela na dziś.
Panowie, tylko nie poćcie się za bardzo.
Przemek odwrócił, właśnie. Wow, jakie plecy szerokie. Super.
No nie wiem, co oni mogą wiedzieć na temat związków a między no, facetem i kobietą.
Mnie interesuje, jakie wam się dziewczyny podobają, jakie wam się kobiety podobają.
No, ogólnie ładne.
Ale nie plastikowe. To żadne te botoksy, kwasy, nie.
No gdzie, a co ty z plastikiem się umawiasz, czy z kobietą? No bez przesady, no.
No ja się z kobietami nie umawiam, więc mnie to, cie...
A, sorry, no dobra, rozumiem, no.
mnie to ciekawi, jakie was.
Ale faceci też już odszykują.
Ale wiesz, no.
Mnie no...
Wszystko już mamy. Mam wasze wymiary, rozmiary. Czy to było takie straszne?
Tak się baliście.
Akurat to było najmniej straszne.